Zaraz się rozpoczną takie mega inforyże. Jeszcze napiszemy głośniczka, bo dawno nie pisaliśmy żadnego głośniczka. Zapraszam, zapraszamy pod os ospałka. E, nie to. Nagramy krótkie inforyże. Macie minutkę! Zapraszam.
Unicorn Zombie Apocalypse.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na kolejnych inforyżach. Dawno ich nie było. I mm, napisałem głośnika z tego powodu, że oczywiście dawno tego nie było. Mam tutaj na karteczce, na karteczce wszystko rozpisane, co chcę dzisiaj powiedzieć. Dużo osób przyszło. E, nie odpowiem na żadne pytanie. Jakby co? Zajęty jestem. Kropka, prze, przepraszam. Kropka. Psz. Dobra, i jedziemy od razu z tym koksem. Nowe rajdy, czyli zaczęły się teraz święta, zaczęły się święta, zaczęły się dwa nowe rajdy. Pierwszy rajd to jest z tym dużym czymś, coś tam, czymś, nie pamiętam, co to było. Już sprawdzamy, bo tutaj mamy peta i on się jakoś tak nazywał. <laughs> Może tutaj gdzieś mam pieczątkę z tego. A, a, albo jestem ślepy, albo nie ma. Dobra, e, to coś się stało, ten jeden event i bałwanek, tak, nie przygotowałem się, chciałem to nagrać szybko. No i dobra, jedziemy po prostu dalej. Chciałem wam powiedzieć, że, że zaczął się rajd. Miałem nagrać z niego unboxa i oczywiście nagrałem unboxa, sto unboxów Maru, y, jeszcze chcę bałwanka. Potem chcę z tych szarych skrzynek, potem tych złotych skrzynek i skarpetkowe. Właśnie wróciłem ze świąt. E, pomyślałem o takiej rzeczy, że nagram unboxing sto Maru akurat na święta, na pierwszy dzień świąt, ale niestety nie pykło z tego powodu, że niestety, e, jakby to powiedzieć... A, jeszcze, jeszcze coś chciałem zrobić. Cyk. Zakładamy czapeczkę, czapeczkę świąteczną i, i to świąteczne, żeby było, tutaj mam rejsiu świąteczny, <laughs> mało widać, ale spoko. No to jedziemy od razu z tym koksem. E, nie pykło z tego powodu, że e, przychodzi do mnie mamuśka do pokoju i mówi: E, synek! No, słucham cię, mamusiu. E, jest deal, no jaki? Jedziemy do rodziny świętować! A muszę? No musisz! No i tak myślę, no dobra, jak muszę, no to jadę, nie? I siedzę tam na święta, w ogóle załatwiłem sobie laptopa, załatwiłem sobie neta, jest wszystko cacy, ale niestety e, miałem tam takiego laptopa mamuśki, na którym nic nie było. Musiałem ściągnąć Nostale, Nostale mi się tam dwie godziny ściągało, czyli net do kitu. Ale, ale w sumie fajnie, wszystko było. W sumie jest jedna osoba, która stamtąd mnie ogląda. Taki Adrian, który ma, nie wiem, nie wiem, chodzi do trzeciej klasy, pozdrawiam cię. Chyba trzeciej klasy, <laughs> nie wiem. Dobra, w każdym razie cię pozdrawiam i to jest odpowiedź, dlaczego nie było w ogóle odcinku tak na święta.
E, na tym unboxingu z Tomaru oczywiście życzę wam wesołych świąt. Co prawda święta się skończyły, ale wiecie już dlaczego. Dobra, jedziemy z tym koksem dalej. Unboxingi już powiedziałem, nowa seria, aha. Jak siedziałem tam właśnie w tym mieście, tak pomyślałem, kurczę. Zauważyłem dużo osób, które nagrywa z Nostale i nie jest takie bardzo znane i e, popytam niektóre osoby, czy mogę ich filmik wrzucić do mnie na YouTube'a i po prostu albo to powiedzieć można, że się z nich tak jakby ponabijam, ale nie będzie to tak, że, że kogoś będę, wiecie, tak wyśmiewał, wyśmie, ach, wyśmiewywał albo coś takiego, tylko po prostu będę mówił to, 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 ciekawy tekst, w ogóle fajnie wyszło, jedziemy z tym koksem i tak dalej i nie wiem jeszcze, jak ta seria się będzie nazywać, ale mam taki pomysł, więc no. Dobra, lecimy dalej. Ekspienie. Y tak, Reisem teraz ekspię do dziewięćdziesiątego drugiego levela, ponieważ chcę sobie kupić jakiś ładny łuk U sześć plus dziewięć na dziewięćdziesiąty drugi, żeby był swag, żeby był money, żeby był nyga, żeby było YOLO, nie wiem, nie wiem, Black Magic i tak dalej, Perwol, wszystko. I z tego powodu właśnie będzie dosyć mało odcinków, bo tutaj macie jeszcze tutaj gdzieś, nie wiem, gdzieś tutaj tak pokazane. E, a, macie tutaj jeszcze tak pokazane gdzieś moją postać maga, którą właśnie ekspię od, nie, od jakiegoś czasu. Tutaj macie jeszcze w ogóle jeszcze taki mały nagłówek prze, przed nim, pewnie jego level. E, wiecie, taki kawałek postaci, widzicie, no to nie muszę opowiadać. Dobra, lecimy z tym koksem dalej, bo chcę to szybko nagrać i szybko od razu iść Maru, obrabiać postacie. E, ostatnio nagrałem trzy filmiki, w których pokazywałem S P siedem Woja, S P siedem Maga, S P siedem Łuka. I tak, mam te wszystkie trzy postacie, już od razu wam tłumaczę, skąd je mam. To tak, po pierwsze miałem Woja, który, e, który, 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 którym grał brat, tak? I mój brat właśnie skończył grać w ogóle w Nostale, teraz zaczął grać w Lola i powiedział, mm, że w sumie go nie używa, więc mogę wchodzić, mogę rajdować, mogę wszystko robić, więc korzystam z tego w ogóle. E, dzięki, że wpadliście. Pozdrówcie kogoś, jak chcecie, a ja gadam dalej. No i po prostu brat już nie gra, nie gra w Lola, pozwolił mi chodzić tą postacią na rajdy, w ogóle na wszystko i po prostu tą postacią zarabiam. I była taka pewna osoba, Teches. E, to była taka osoba, która miała powiedzmy sześćdziesiąty level, tak? I ta osoba e, miała kiedyś taki problem, że ją okradli. No i no większość osób okradli, więc nie ma tutaj co się śmiać, ale ta osoba, jak ją okradli, napisała do mnie: e, Rejsiu, weź, weź, dawaj, coś porobimy. No i podałem mu pasy na przykład do mojego nupa, który ma, miał pięćdziesiąty pięćdziesiąty, pięćdziesiąty, nie pamiętam, pięćdziesiąty siódmy powiedzmy. I mówił, weź mi podaj te pasy i porobimy z-, razem P T S-y i za darmo, po prostu za darmo. No i porobiliśmy z czterdzieści pięćdziesiąt P T S-ów gdzieś tak o północy. Przez, nie wiem, trzy cztery godziny rypaliśmy i to, że ja mu za to nie płaciłem, to mu zwisało. I nie płaciłem mu z tego powodu, że bardzo akurat wtedy kasę potrzebowałem, ale kij z tym, dobra. I po prostu, na, na przykład czasami jak potrzebowałem na przykład nozdolce, żeby, y, powiedzmy kiedyś nagrać. Tutaj macie akurat też kawałek do... A, no to, to właśnie jest Techeze. <laughs> Pozdrawiam cię. I tak, y, <laughs> no i po prostu y, jak potrzebowałem nozdolce, żeby nagrać ten filmik, który macie teraz tutaj w okienku, czyli testowanie zwoju przywołania, to właśnie y, on zrobił parę nupów na nozdolce, czyli te trzydzieste levele na moje konto. Ja po prostu sobie zamówiłem to i nie wiem, czy to zamówiłem, czy akurat akurat sprzedałem, nie wiem. W każdym razie on mi naprawdę nieźle pomógł, więc jak teraz na przykład do niego napiszę, ej, Teches, masz tydzień i masz mi zrobić dwa nupy na nozdolce, to on mi je zrobi, więc naprawdę niezłe propsy dla niego, wielkie podziękowanie, pozdrowienie i w ogóle, w ogóle wszystko. I dzięki oczywiście Teches. I z tego powodu pomyślałem, że Teches, wiesz co, nie masz żadnego S P, bo jesteś goły i tak dalej, to wiesz co, ja ci kupię S P, S P, S P, S P siedem plus pięć powiedzmy, a za to ty mi podasz pasy i będziemy sobie grać z tym magiem, albo po prostu to nagram i, i w sumie tyle. I ten powiedział, no w sumie nie mam nic do stracenia, no to dobra, dam ci te pasy, masz sobie, nagraj tego maga, najwyżej mnie okradniesz, w sumie nie okradniesz, bo nie masz z czego, bo już mnie okradli, więc dobra, no i w sumie stało się tak, że kupiłem mu S P siedem plus pięć, teraz kupiłem mu niedawno Poseidona plus dziewięć, kupiłem mu Holkę plus dziewięć, kupiłem mu broń U sześć plus osiem, na armę jeszcze nie mam czasu. Co teraz śpiewamy? Inglebels, jakoś tak to się pisało. Okej, dobra, to chyba wszystko. A, i teraz zbliża się Sylwester. I z tym, że Sylwester się zbliża, e, to chodzi mi o to dokładnie, że są święta, wszyscy schodzą się rodzinami, wszyscy w ogóle świętujemy, jest Boże Narodzenie, e, dzielimy się opłatkiem, wszystko w ogóle jest fajnie, miła atmosfera i tak dalej. A Sylwester, no troszeczkę, no przeciwieństwo, bo miła atmosfera, tak, ale tym razem zamiast wziąć, usiąść przy stole, na przykład na, na wżerać się ile się da, to my akurat wstajemy, idziemy na parkiet, tańczymy cały dzień do drugiej, trzeciej nad ranem, nie wiem, zwykle siedzimy pod koniec tej imprezy nawaleni pod ławką, na ławce, na, na tym, no, na drzewie, albo coś takiego, więc no troszeczkę przeciwieństwo, bo na przykład na święta budzimy się w łóżku. No, no.
Więc no chyba to wszystko. Dzisiaj akurat nagrywamy troszeczkę na pełnej pompie, moim zdaniem, bo akurat teraz jestem nabuzowany, bo wypiłem dzisiaj trzy kawy, ale dobra. I chyba wszystko, chyba wszystko. Jak coś pominąłem, no to, no to, no to za niedługo nagramy kolejnego, e, <laughs> kolejne inforyże. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście, jak wam się podobało, zostawcie lajka w górę. Jak nie, nie zostawiajcie lajka. Ktoś tutaj napisał, gdzie Reis? <laughs> Gdzie Reis? <laughs> Tutaj mu pomacham. Dobra, więc oczywiście moje słówka na koniec. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cholera wie co jeszcze i siemaneczko, strzałeczka. No i wesołego Sylwestra, pijcie, balujcie, wszystko. Siemanko.
Jeśli ten niesamowity odcinek Ci się spodobał, to zostaw lajka pod spodem. Cześć!